Halo, halo, cześć, witajcie, z tej strony ewron, a to kolejny odcinek z Fortnite'a. No i słuchajcie, dzisiaj mam dla was całkiem fajną jedną solo gierkę, gdzie spotkałem dosłownie mistrza granatników. Chłop jedyny co robił, to spamował granatnikami, ja spotkałem go w top 2, więc było delikatnie gorąco, ale spokojnie, jakoś się udało go poskromić. No i dzisiaj oczywiście jedna gierka, mam nadzieję, że wam się spodoba. Ja tylko przypomnę o subskrypcji kanału, zostawieniu jakiegoś lajka, jeżeli wam się materiał spodoba. No i oczywiście przed samym odcinkiem zróbmy sobie przegląd sklepu. No i przypominam, że jeżeli robicie jakieś zakupy w Fortnite, może jakiś skinek, może jakaś lotnia, no to bardzo docenię użycie naszego kodu twórcy ewron. No i teraz, słuchajcie, przejdźmy już do sklepu i zobaczmy, co dzisiaj sklep nas kryje. No strasznie dużo kolabów ostatnio, więc mamy między innymi, słuchajcie, Green Goblina, kolejną postać z uniwersum Marvela, która gdzieś tam ostatnio doszła do sklepu, więc słuchajcie, oprócz tych wszystkich kolabów, które teraz mamy, mamy Hawkeye, mamy Arcane Jinx, Arcane Vi, mamy teraz Green Goblina, mamy wszystkie emotki z Matrixa. W sumie dziwne, bo myślałem, że łącznie z tymi kolabami Matrixa będzie jakaś postać z filmu, ale niestety nie ma. No i słuchajcie, na samej górze mamy nową emotkę I like to move it. <laughs> Więc spoko. Kolejna traversal emotka fajna, no nie mogę jej puścić jakoś tam, wiadomo, bo prawa autorskie, więc nie będę jej puszczał całej, ale mamy jeszcze Human Bill, czyli ta postać, która ma jakoś milion tych jakichś ubiorów itp. Ona jest spoko, nawet chyba w dzisiejszej gierce trafiłem właśnie na takiego pana z takim skinkiem, więc 1800 wiloców i można sobie takiego ogarnąć, a oprócz tego Axo jest też całkiem fajne, także można sobie tutaj jak najbardziej ogarnąć. No ale strasznie dużo teraz tych kolabowych skinków, co? Tak czy inaczej, słuchajcie, zapraszam was dzisiaj na jedną naprawdę fajną gierkę. Miłego oglądania. Czy to ptak, czy to samolot? Nie, to ewron lecący na tej nowej lotni, która zawaliście swoją drogą wygląda. Taki jest fajny efekt tej lotni, że to jest insane. Fajnie, że nie trafiłem w okno i fajnie, że Epic testuje mniej więcej, czy eksperymentuje z różnymi jakby rodzajami lotni, bo te nowe lotnie są naprawdę całkiem zacne. Dobra, mamy shotguna, niestety nie trafiłem w okno i jest to słaby start, jeżeli o to chodzi, bo przydałyby się jakieś fajne bronie, ale mam papryczkę, więc zaraz sobie zwiększymy prędkość i polecimy pofragować. Przepraszam, czy tutaj ktoś rozbija beczki z kewem? Ja rozumiem, że zaraz na Tilted jest więcej leczenia. Ja rozumiem, że są beczki, ale szanowna pani. O nie, ona nie wie, skąd ja atakuję. O nie. Złoty SMK. Okej, na starcie złoty SMK. Bardzo mi się to podoba, fantastycznie. No mamy broń tak naprawdę do końca meczu. No, o, proszę bardzo, kolega od razu się zabudował. Jak tylko usłyszał, że biegnę, nie, nie, stary, nie będziesz mi tutaj, oj, nie, nie, nie. Nie uciekniesz już. Nie uciekniesz już od mojej mocy. Myślałem, że przejdę za niego, ale tutaj widzę, że kolega mnie troszeczkę zblokował. Nic się nie dzieje, lecimy dalej. Ała! Ktoś mnie tutaj generalnie zaczął sprayować, ale gdzieś poszedł na dach, spoko. Ja nie mam jakoś mega dużo maców, wolałbym mieć troszeczkę kewa, więc na razie odpuścimy. Przepraszam, czy oni się biją? O mój Boże, oni się zaczęli bić. No na trzeciego zawsze można wejść. O mój Boże, chłopie w jednym boksie! Ty do siebie nie strzelają, co jest? Siema, dzień dobry. Okej, dobra, fantastycznie, mamy jednego. Ten drugi powinien być giga obity, on chyba Spider-Manem uciekł, a to dlatego on był tak na górze. Bo kolega ma Spidermana. Ładnie tak przychodzić na Tilted Towers na trzeciego. Siema typie, fantastycznie. Okej, chłop do mnie czepiakami. Tu na pewno nie było żadnego kewa. Kew by się tak przydał.
O, pizza party, fantastycznie. No pizza akurat się przyda, nowy przedmiot, więc jak najbardziej pizza się przyda. Pizza leczy kewa, więc jest ok. Możemy jeszcze wziąć slice'y slice'y na wynos, a one tak się stakują po prostu jak dwie. Tak myślałem, no właśnie ktoś mi mówił, że one się stakują na cztery, ale nie, ewidentnie, znaczy technicznie cztery mam, ale nie w jednym itemie, więc sadgi, no a to zawsze jest kewik. Nie, nie, typie, czepiakami. O kurde! Aaa! <laughs> Dobra, chwila paniki była. Aha, okej, bro, okej, we get it. Jesteś mocny z pompy, dobra, spoko. Ja mam pizzę, okej? Mam pizzkę i nie zawaham się jej zjeść. Dobra, przejdziemy sobie do typa. No, dawaj. <laughs> Nie, kolego, nie jesteś aż taki mocny z tego shotguna. No, kolejny widzę, kolejny, kolejny warrior normalnie, no. Zapraszam, zapraszam, zapraszam. No, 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 to jest moje niestety, kolego. Będziesz miał dzisiaj pecha, ponieważ dzisiaj wjeżdża w ciebie Waj, V, czy jakkolwiek się czyta, ja będę czytał Waj. O kurde, koleś ma Instagrama w niku, okej? Pozdrawiam Instagrama. O mój Boże, czy to jest jakiś drive-by? Ty, ten chłop ma prawie nie ma HP w tym traku, więc można obić tego traka, chłop jest dead. Chłop jest dead. Czy ci ludzie nie wiedzą, że pojazdy, jak mają 0 HP, to wybuchają? Mam wrażenie, że nie. Koleś się kampi za skrzynką. No gdyby to było GTA 5 City, to bym generalnie mógł zdetonować 5 Dogsami tą skrzynkę. Swoją drogą zapraszam na streamki codziennie o 19. Szybka reklama Twitcha, jak najbardziej. Siema. Dzień dobry, przyjacielu. <laughs> Gdzie tu siedzisz? Podoba mi się to Tilted. Cały czas akcja od początku gry, fantastycznie. No ale Tilted Towers takie jest, Tilted Towers było zawsze takie. Tu jest z drewna w ogóle coś zbudowane. Siema, dzień dobry, niestety kolego, no masz pecha. Po raz kolejny masz pecha. Pizza party jak najbardziej. Ty, ja tu mam trzy paski bounty. Tylko gdzie jest oponent? On powinien być gdzieś tutaj, skoro są trzy paski, tylko nigdzie go nie ma w teorii. Obstawiam, że może być gdzieś tutaj skampiony. Ty, sejfu nawet nie ma otwarte. Okej, dobra. Siema. <laughs> No kolego, witam. Ze Spider-Manem to jak najbardziej jest przypał, okej. Chłop mnie za bardzo chciał wysprejować i faktycznie mu się to udało. Dobra, koleś widzę, że przyjmuje taktykę po prostu trzymania lewego. To jest dobra taktyka w tym sezonie. Akurat w tym sezonie to jest dobra taktyka. Typie, czy ja muszę wyjść górą? Czy ja muszę wyjść do ciebie górą? Dobra, jeszcze jedna mała potka. Chyba... Okej, dobra, wystarczy. Dobra, koleś wszędzie zadaszkował. Muszę mieć to na uwadze. Siema. Dobra, dostał raz. Czyżby odpuścił troszeczkę? Czyżbym mógł się troszeczkę przynajmniej zgazikować? Dobra, cool. Chłop się chyba też delikatnie leczył. No ja muszę iść górą, bo dołem mam wszędzie te daszki. Naprawdę? Naprawdę, koleś? Naprawdę? Atakowałeś mnie i odpuściłeś. Zdradziłeś. Przynajmniej sobie fajną lotnią polatam. Przynajmniej mogę sobie wziąć Spidermana. Mam nadzieję, że jakiś Spiderman jeszcze będzie, jakieś rękawiczki, ale chyba po takim czasie, patrząc ile tu było zabudów, to chyba niestety, ale nic nie znajdę. Sadgi, niestety nie ma. Ech.
Ale jest duża pota. Okej, przynajmniej jest duża pota. <laughs> Co to za ciężarówka normalnie? Tiruwa rozwala drzewa. Dzień dobry, przepraszam. Czy ty, kolego, też chcesz wybuchnąć jak ten? Jest, proszę bardzo, jest Spider-Man nawet. O mój Boże. Poggers. Ej, nawet nie wiedziałem, że tutaj na tym etapie jest Spider-Man. Myślałem, że są tam na dole i tam w środku. A tu proszę bardzo, ty odkryłem przypadkiem Spidermana, którego nie wiedziałem, że istnieje. Proszę bardzo, jeszcze pizza party. That's insane. Chyba mnie dojeżdża kolejna osoba ze Spider-Manem. Tak, kolego, trzymaj lewy, trzymaj bardzo lewy. Oj, masz przypał. <laughs> Dobra, to ja miałem prawie przypał. Co jest? 5 HP mi zostało. Dzik goni wilka, that's insane. I to jeszcze normalnie na moście. Tutaj też widzę, że dzik goni wilka. Wszędzie tornada. Cały czas te tornada są chyba włączone na takie bardzo wysokie procenty. Jak nie 100%, nie. Miałem wrażenie, że co mecz widzę jakieś tornado gdzieś tam lecące. I słyszę też jakiegoś Spidermana, który gdzieś mi tutaj lata, ale nie wiem jeszcze gdzie. Gdzieś mi tu stary latał, ale nie wiem, może go a jest, proszę bardzo, no mówiłem, mam jednak to oko jest troszeczkę i to jest ten chłop od Bounty. Ja myślałem, że wcześniej mnie dojeżdżał typ, który miał na mnie Bounty, a tu proszę bardzo. Nie, dobra, weźmy sobie tutaj, no widzę, że kolega ewidentnie chce, no kolega chce się bić, ewidentnie. Dzień dobry, zapraszam. Czy ja się muszę na ciebie zedytować, stary? Chodźmy, chodź, chodź, chodź kolego, chodź, bo została ci minuta. Ja bym chciał cię ubić, a nie żeby czas minął, bo czas jak mija, to wiecie, to nie ma takiej satysfakcji, jeżeli ubijesz faktycznie chłopa, który ma na ciebie bounty. Dzień dobry. Nie, no, co ty? Halo? Ten chłop po prostu zreinforsował całkowicie jakiś jeden etap. Spokojnie, no niestety. Aura już się zakręciła za bardzo. Dobra, ja niestety mam... Czasami mam wrażenie, że mam za małego sensa, bo jak tak robi się takie, wiecie, takie kółka cały czas, to czasami mam wrażenie, stary, czy ty masz w ogóle pomysł na siebie? Kejcia? Niestety to wszystko się rozwaliło. Chłop robi jakieś reinforsowane ściany, wiszące normalnie na jednym drewnie. Chłop jest insane. Nie, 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 nie. Czy co? Przecież przerwałem mu tego Spidermana, czy nie? No nie gadaj. A nie, dobra, chłop wraca walczyć, okej. Dobra, walka z aurą. Ała. Stary, ty naprawdę nie wiesz, jak się powinno używać tych ścian zreinforsowanych, co mnie troszeczkę zadziwia. Zadziwia mnie też, że mam delikatny teraz przypał, ale spoko, miałem pizzę, okej? Najlepszy item i czas się skończył, najgorzej. Chodź, typie, muszę cię ubić, dziękuję <laughs> bardzo. Jezu, to była tak dziwna walka. Ty, no nie gadaj, że chłop w strefie na mnie kampił. Ci ludzie, niektórzy to mają tak, powiem wam, mocną psychikę, że to jest po prostu insane. No, no chodź, koleś. Lubię tak zrobić szybką edycję, żeby kolesia walnąć z pompy, ale koleś widzę, że był na to przygotowany, albo po prostu raczej chciał mnie podmienić. Ała. Dobra, jest przypał. Nie mam pizzy. <laughs> Nie mam pizzy, jest delikatny przypał, ale wejdziemy sobie górą. Będzie okej, no mamy tego rifta od biedy, możemy sobie go w sumie wziąć. Nara, koleś.
Ja po prostu nie chcę się bić, dlatego że nie mam nic do leczenia HP, a strefa jest daleko. Dlatego chodź, kolego, na pewno się znajdziemy, ale w strefie. Ognisko! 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 Dobra, zabudujemy się tak, żeby przynajmniej nie dostać jakichś bęcków. To i proszę bardzo, taka cozy chatka. Hich. To jest w ogóle 4 splasze tu były w tym małym tym. Co jest? W ogóle takie rzeczy się przeszukuje, ja je zawsze olewałem. A tu proszę bardzo, 4 splasze. Niesamowite, co się dzieje. No witam! Cześć kolego, widzę, że jesteś po walce. Czy chciałbyś od razu rozpocząć kolejną walkę? No ja wiem, że nie, ale niestety przychodzi taki chłop na third party ze Spidermanem i ze Semkiem i musiał ci zepsuć zabawę, ale ile miałeś maców? O Jezu, dziękuję. O Jezu, ile maców? Dobra, mam 3K maców. Okej, wystarczy, wystarczy. Pompa, złoty SMK, złoty granatnik. No lepiej być po prostu nie mogło. <laughs> Widzę, że tu znowu po walce, bo kolega dopiero się skończył bić, a tu niestety musi być druga walka. <laughs> Mam się czasami, jak nie trafiam tej pompy, to jest takie, czy ja wygram tą walkę? Okej, to jeszcze się wygrałem. Panie Wilku, proszę mi nie kraść itemów, okej? Dzień dobry. Nara. <laughs> Takie fragi to lubię. Ty no, mam dwóch typów i nie mam pojęcia, gdzie są już. Dosłownie byłem prawie wszędzie. Strefa jest, proszę bardzo. To jest w ogóle zasada. Za każdym razem jak narzekam, że nie mogę kogoś znaleźć, to nagle wyłania się jakiś chłop po prostu z jakiejś długiej trawy i nagle ucieka mi Spidermanem. Najgorsza sytuacja, ale tak to już jest po prostu na tym świecie. To chyba nawet nie ten mi ucieka Spidermanem, bez kitu, to jakiś inny. Czyli jeden chłop gdzieś lata Spidermanem, drugi z tej wysokiej trawy. Ta wysoka trawa jest tak dziwna. Ja niby widzę typa, ale go nie widzę, nie wiem. Jakby ten chłop powinien wystawać z tej trawy, ale dosłownie go nie widzę. I zwiał. Nieźle, kolego. Nice. Dzień dobry, witam serdecznie. To przynajmniej tego wezmę. Ten się tu zabudował, okej. Halo, witam. Cześć. Ja! Jezu, kolego, nie tak agresywnie, spokojnie. O mój Boże, chłop jak wyleciał tym SMG-iem, to jest insane. No chodź, kolego, chodź, bo wiem, że chcesz. Wiem, okej, okej. Okej, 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 okej. Ała. <laughs> Ucieknę trochę na... Nie no, stary. Stary! Błagam cię. Oszczędź! Ała! Ała! <laughs> Nie mogę, chłopco, normalnie jakiś granadier. Dobra, ucieknijmy mu trochę, bo chłop ewidentnie jest mistrzem granatnika i nawet go nie przeładowuje, co znaczy, że prawdopodobnie ma dwa granatniki przy sobie. Ty, co jest? Normalnie chłop jest jakimś gigakrzefem. Dobra, o! Dobra, spokojnie kolega, tylko sobie chcę wziąć leczenie, bo widziałem tutaj soczki. Okej, ja wiem, zaraz będzie granatnik, chyba mu się już rakiety skończyły. A to jest jeden soczek, o nie! Poświęciłem tak dużo, poświęciłem tak wiele. Dobra, typie, spokojnie, uspokój się. Chłop tam się dobudowuje? Tak, chłop się dobudowuje. Znaczy nie dobudowuje, ale jakby przechodzi z budowlami. Tak mała strefa na casualu rzadko się zdarza, to mogę powiedzieć. Się zdarza generalnie dosyć rzadko. Poprosiłbym dużą potkę z tego dropa i już wszystko będzie ok, tylko muszę go trochę zabudować, żeby nie spadł. Duża potka. Okej, może być. No, shield cake to też jest duża potka. Fantastycznie. Dobra, koleś widzę, że spamuje tymi granatnikami. Myślałem, że mu się ammo skończyło, ale widać ewidentnie nie. Dobra, mam stówę.
Jest git, mogę lecieć. To się dobudowało moje, więc nie przejmujemy się tym. Chodź, kolego. Jezu, takiego ostrzału z granatnika to jeszcze w tym rozdziale nie dostałem. Chłop gdzieś przeszedł. No to był min... Nie, nie przeszedł. Gdzieś widzę, że się coś budowało. Tam się budowało, no nie? Słyszałem, że coś się dobudowało. Siema. Hej, jestem tutaj. <laughs> I koleś w ogóle nawet nie ogarnął. No dobra, czat, mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Jeśli tak, to pamiętajcie o łapce w górze, subskrypcji, dzwoneczku, a my widzimy się w kolejnym odcinku na YouTubie. Trzymajcie się, cześć!